Czasem zakładamy maski, żeby na potrzeby pewnych działań nieco rozmyć swoją tożsamość, uzyskać anonimowość. Czasem zakładamy je, żeby nie było widać, ile tak naprawdę przeszliśmy i jak wielka pustka czai się w naszych oczach. Ja zaś nakładam tę maskę, żeby promować społeczność Topije. Konglomerat niezależnych twórców, grafików, wykonawców muzyki podziemnej, wszystko, z czym kojarzymy współczesny urban art. Również ciuchy, ale jeżeli tylko zajrzycie na ich Discord, pooddychacie tą twórczą atmosferą, tam chyba wstęp nie jest biletowany, zapraszam serdecznie. Można też spotkać tam mnie. No dobra, ale mnie nie zawsze warto. Gra! Ma, oddawaj tą maskę! Oddawaj tą maskę! O kurwa, pies drillowiec. Ej, dawaj moją maskę. No to mamy pierwszą prawdziwą sukę polskiego drillu. Gra! Dawaj to! Hm. Mordo, nie musisz mieć maski, żeby być oryginalny.